Szymon Murawski, witam Was bardzo serdecznie. Moim i Państwa gościem w ramach Zdrowych Rozmów jest dziś doktor habilitowany nauk medycznych, profesor Anna Popławska Kita, endokrynolog, diabetolog, specjalista chorób wewnętrznych i medycyny nuklearnej. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
Pod nazwą endokrynologia, bo o tym dziś będziemy rozmawiać, kryje się cały szeroki wachlarz różnego rodzaju schorzeń i zaburzeń, o których sobie dziś porozmawiamy. No i zacznijmy może od tego, czym ogólnie jest tak endokrynologia.
Endokrynologia to wszystkie hormony, to wszystkie zaburzenia związane z nieprawidłową funkcją gruczołów dokrewnych, a więc gruczołów produkujących hormony. To jest przysadka mózgowa, tarczyca, trzustka, nadnercza, no i w końcu gonady.
Rozumiem. A jakie są takie najczęstsze schorzenia endokrynologiczne, z którymi pacjenci się do pani zgłaszają?
Obecnie absolutnie najczęstszym schorzeniem jest przyczyna wielu innych chorób, czyli otyłość. Otyłość, która jest przyczyną cukrzycy, nadciśnienia, hiperlipidemii, choroby zwyrodnieniowej stawów czy nowotworów. Druga pod względem częstości e, zgłaszalności do endokrynologa to jest oczywiście cukrzyca, ale to już większość raczej do diabetologicznych poradni pacjentów się zgłasza. No i w końcu hormony tarczycy, ale też muszę nadmienić, że mamy coraz więcej nowych problemów endokrynologicznych związanych z płcią, z tranzycją płci. To są problemy.
Może przedstawmy jeszcze tak, jak już poprosiliśmy ten temat, czym ta tranzycja jest. Przedstawmy to naszym słuchaczom.
Tranzycja to świadoma decyzja o zmianie płci.
Rozumiem. W związku z tym też wynika wiele nowych problemów, z którymi nauka wcześniej się nie spotkała, prawda?
Wiele problemów zarówno medycznych, hormonalnych, jak i psychologicznych i emocjonalnych. To są tematy, których się dopiero uczymy, które poznajemy, no ale one też są częścią obecnie naszej pracy.
No dobrze, no to może wejdźmy w szczegóły tych chorób i zacznijmy na początku nie od tej najbardziej popularnej, ale jednej z najbardziej popularnych. Cukrzyca. Jakie są rodzaje cukrzycy?
Rodzajów cukrzycy jest dużo, natomiast w samej definicji cukrzyca to w ogóle zespół chorób różnorodnych, których wspólnym czynnikiem jest hiperglikemia. Hiperglikemia, czyli wysoki poziom cukru we krwi. Ta hiperglikemia wynika z kilku przyczyn. Albo trzustka z jakiegoś powodu została uszkodzona i nie produkuje insuliny, albo insulina jest produkowana, ale nie może działać. Co to powoduje? To powoduje, proszę Państwa, że cukier, który jest efektem pracy naszej wątroby albo jest efektem spożywanych posiłków, znajduje się we krwi.
I Państwo widzicie to jako wysoki poziom cukru. Ale co to tak naprawdę oznacza? Tak naprawdę oznacza to to, że wszystkie komórki, w takim dużym uproszczeniu mówiąc, są głodne. Dlatego, że ten cukier jest wysoki we krwi dlatego, że nie może wejść do komórek, co zaburza pracę całego naszego organizmu i powoduje liczne powikłania wielonarządowe. To właśnie ta cukrzyca jest epidemią, oczywiście, że związaną z epidemią otyłości, ale to właśnie cukrzyca. Proszę pamiętać, to aż trudno sobie wyobrazić, ale proszę Państwa, co siedem, nawet mówi się co sześć sekund na świecie jeden człowiek umiera z powodu cukrzycy, więc trudno sobie wyobrazić, ilu pacjentów umrze w czasie tego programu, tylko dlatego, że ta cukrzyca była za późno rozpoznana albo źle leczona.
No jest to ogrom ludzi, prawda?
O, ogromny. I zapytał mnie pan, jakie są rodzaje cukrzycy, więc w takim dużym uproszczeniu e, mówimy o cukrzycy typu pierwszego, kiedy trzustka została zniszczona z powodu autoagresji. My w endokrynologii mamy wiele chorób z autoagresji wynikających. Co to znaczy z autoagresji? To znaczy, że nasz układ immunologiczny zaczął niszczyć własne narządy, czyli produkuje tak zwane przeciwciała przeciwko różnym narządom. W, przeciwku, w przypadku cukrzycy mówimy o produkcji przeciwciał przeciwko, to się tak ładnie nazywa, komórkom beta wysp trzustkowych. I te zniszczone komórki nie są w stanie wyprodukować insuliny. To są pacjenci często młodzi, szczupli, dla których to rozpoznanie często jest tragedią, bo są to młodzi ludzie, którzy mają swoje plany, marzenia i nagle się dowiadują, że od dzisiaj do końca życia będą chorzy na cukrzycę, będą musieli przyjmować insulinę, której trzustka nie produkuje, ich życie się radykalnie zmieni. Drugi taki najważniejszy typ cukrzycy, albo właściwie pierwszy, bo dotyczy dziewięćdziesiąt procent pacjentów z cukrzycą, to jest cukrzyca typu drugiego, która jest nierozerwalnie związana z otyłością. I te duże, zmienione otyłe, znowu mówię to w uproszczeniu, komórki nie są w stanie połączyć się z insuliną i mamy ten sam efekt. Wysoki poziom cukru we krwi, ale zdecydowanie brak cukru, czyli glukozy wewnątrz wszystkich komórek w organizmie.
To tak powoli już domykając temat cukrzycy, bo powiedzieliśmy sobie naprawdę dużo. Załóżmy, że jestem osobą autodestrukcyjną i bardzo chcę mieć tą cukrzycę. Co muszę zrobić?
No niestety też można to zrobić, tak? I, i, i mówimy wówczas o cukrzycy typu trzeciego, czyli o cukrzycy, kiedy pacjent z powodu błędów dietetycznych, żywieniowych doprowadza do zniszczenia trzustki. Mówimy tu najczęściej o ostrym bądź przewlekłym zapaleniu trzustki, kiedy to pacjent, najczęściej nadużywając alkoholu, potrafi zniszczyć własną trzustkę.
No dobrze, przechodzimy teraz do tematu chorób tarczycy. I powiedzmy sobie może najpierw o jej częstotliwości. Jak często spotyka Pani pacjentów właśnie z tym problemem, problemem tarczycy?
Oczywiście częstość występowania chorób tarczycy związana jest ewidentnie z regionem, na którym pracujemy, czy żyją nasi pacjenci. No i uznajemy, nie ma takiej dobrej epidemiologii, jeżeli chodzi o nasz teren, ale przyjmujemy, że około czterdzieści procent pacjentów ma jakąś patologię w zakresie gruczołu tarczowego. Każde powiększenie tarczycy nazywamy wolem. To wole często rozpoznajemy już u dzieci. Nieleczone doprowadza do powstania guzków w obrębie tarczycy i mówimy wówczas o wolu guzowatym tarczycy. Takie guzki mogą zmieniać funkcję tarczycy albo nie. Jeżeli zmieniają funkcję tarczycy, powodują nadprodukcję hormonów tarczycy, to mówimy o nadczynności tarczycy. Tak jak mówiliśmy w przypadku cukrzycy o chorobie z autoagresji, to w przypadku tarczycy również mamy dwie choroby wywołane własną autoagresją, czyli mogą powstawać przeciwciała, które powodują tak zwaną chorobę Hashimoto, czyli skutkiem jej jest niedoczynność tarczycy, albo może dojść do produkcji przeciwciał przeciwko receptorowi dla T S H, które pobudzają tą tarczycę do ciągłej pracy, powodując nadczynność tarczycy i to jest tak zwana choroba Graves-Basedowa. Rzadziej spotykamy ostre, przewlekłe, zapale-, ostre bądź podostre zapalenia tarczycy. Najczęściej mówimy o zaburzeniach funkcji tarczycy pod postacią nadczynności lub niedoczynności gruczołu tarczowego. Bardzo istotnym problemem dotyczącym patologii gruczołu tarczowego, musimy o tym pamiętać, jest rak tarczycy. Rak tarczycy, który występuje nieczęsto, ale obserwując pacjenta, u którego występują guzki tarczycy, musimy zdiagnozować, czy przyczyną nie jest rak tarczycy. W Białymstoku już od wielu lat działa kompleksowe leczenie chorób tarczycy w Uniwersyteckim Szpitalu Klinicznym i chciałabym tu Państwu wskazać, iż poradnia raka tarczycy pracuje codziennie od godziny jedenastej w Uniwersyteckim Szpitalu Klinicznym i każdy pacjent z rozpoznanym rakiem tarczycy w dniu zgłoszenia będzie przyjęty.
Ta opieka jest kompleksowa i dotyczy zarówno zabiegów operacyjnych, uzupełniającego leczenia jodem i pięcioletniej obserwacji oceniającej efektywność i skuteczność leczenia.
Jak współcześnie pacjenci radzą sobie właśnie z tymi chorobami?
No niestety, proszę Państwa, medycyna dzisiejsza jest obarczona olbrzymią ilością błędów, które wynikają często w naszej ocenie z olbrzymiego zaufania pacjentów do tak zwanej wiedzy internetowej. I oczywiście nasi pacjenci powinni sobie radzić z tymi chorobami, współpracując z opieką medyczną. Natomiast niestety bardzo często spotykamy się z różnymi doświadczeniami, tak bym to określiła, którzy pacjenci na sobie robią, stosując polecane w internecie metody. Mówimy tutaj o niesamowitej ilości literatury dostępnej, wiadomości na temat stosowania diet, na to na przykład bardzo rozpowszechniona moda na stosowanie diety bezglutenowej w chorobach tarczycy, która z punktu widzenia medycznego nie ma żadnego uzasadnienia. Czyli reasumując, bardzo byśmy chcieli, żeby pacjenci sami nie próbowali sobie radzić, tylko żeby znaleźli lekarza, któremu są w stanie zaufać i razem z nim leczyć daną chorobę.
To jest uwaga bardzo istotna. Dużo jest osób, które postrzega internet jako remedium na wszelkie problemy, a raczej ból głowy po wpisaniu w internecie. Drodzy słuchacze, nic innego nie wyskoczy oprócz nowotworów, bo to zazwyczaj to się pokazuje, gdy tylko chcemy wpisać podstawowe objawy. Także internet, internet raczej nie jest dobrym wyjściem. No a my przechodzimy do głównego wątku naszej rozmowy, mianowicie do otyłości. Temat rzeka, zwłaszcza w ostatnim czasie, temat bardzo istotny. No bo niestety powoli, także w Polsce, wiemy co się dzieje w Stanach Zjednoczonych, wiemy jak otyłość tam jest problemem, ale powoli w Polsce dzieje się to samo. Jakby to jest to, to współczesna, współczesna choroba cywilizacyjna. Także może zacznijmy od tego, bo też przyjęło się, że dużo osób jest chorych i przez to jest otyłych. To tak idealna okazja do tego, żeby spytać specjalistę, ile faktycznie zależy od tych hormonów, od tych chorób, a ile od naszej diety i stylu życia.
Bardzo trudne pytanie i to jest jeden z moich ulubionych tematów w ostatnich latach, otyłość. Prawdziwa epidemia współczesnego świata to rzeczywiście jest otyłość. Proszę Państwa, szacujemy, że około siedemset pięćdziesiąt milionów ludzi na świecie ma nieprawidłową masę ciała. Proszę Państwa, otyłość, muszę to podkreślić i proszę o tym pamiętać, w definicji to jest choroba przewlekła i postępująca.
Co to znaczy, proszę Państwa? Jeżeli ktoś z Państwa uważa, że jest chory na chorobę otyłościową, bo tak to teraz nazywamy, to po pierwsze musi zdiagnozować przyczynę. Czyli wracamy do pytania, czy jest to choroba genetyczna, czy wynika z tak zwanych epigenetycznych działań. Szanowni Państwo, bardzo często u podłoża są pewne zaburzenia genetyczne, ale bez nieprawidłowego stylu życia choroba otyłościowa prawdopodobnie się nie ujawni. Przeprowadzamy diagnostykę, wykluczamy zaburzenia hormonalne, takie jak nieprawidłowe stężenie kortyzolu, czyli hiperkortyzolemia, takie jak niedoczynność tarczycy, takie jak choroby przysadki czy gonad. Ale najczęstszą przyczyną zdecydowanie otyłości jest hiperinsulinemia. Co to oznacza? Ta insulina, o której mówiliśmy, rozmawiając o cukrzycy, gdy jej nie ma, te komórki są niedożywione. Ale jeżeli tej insuliny jest bardzo dużo, to ona wprowadza tego cukru do komórek bardzo dużo. I insulina jest najsilniejszym hormonem anabolicznym, czyli hormonem, który powiększa masę ciała. Proszę Państwa, taka typowa diagnostyka polega na, po wykluczeniu tych dodatkowych chorób, wylega, polega na wykonaniu tak zwanej przedłużonej krzywej cukrowej, kiedy pacjent wypija siedemdziesiąt pięć gramów glukozy, a my po godzinie, dwóch, trzech i czterech oceniamy stężenie glukozy i insuliny. I na tej podstawie wiemy, jak możemy danego pacjenta leczyć. Ale ja tu bardzo zwracam uwagę, leczyć chorobę otyłościową. Szanowni Państwo, nie rozmawiamy o odchudzaniu. Ja to często powtarzam, ale przygotowując kiedyś wykład, trafiłam na wykład profesora Bralczyka, który powiedział, że jednym z najmniej logicznych słów w języku polskim jest odchudzanie. Bo jak odchudzić grubasa? Grubasa można odgrubić albo dochudzić. Ale proszę Państwa, my nie mówimy o leczeniu, które ma polegać na redukcji masy ciała. My mówimy o przewlekłym leczeniu choroby otyłościowej, które doprowadzi do redukcji i utrzymaniu prawidłowej masy ciała. I tłumaczymy pacjentom, szanowni Państwo, jeżeli macie inną chorobę przewlekłą, na przykład nadciśnienie, dajemy Państwu leki, Państwo macie dobre ciśnienie, a my dalej dajemy leki.
Chorujecie Państwo na cukrzycę, czyli chorobę przewlekłą. Dajemy Wam leki, macie dobre cukry, a my dalej dajemy leki. No i w końcu, szanowni Państwo, chorujecie na chorobę otyłościową. Dajemy Wam leki, macie prawidłową masę ciała, a my dalej będziemy Państwu dawać leki. To nie jest leczenie, które polega krótkoterminowe, które ma polegać na redukcji masy ciała, bo ono w efekcie długoterminowym jest nieskuteczne. Choroba jest dużym problemem i naprawdę myślę, że mam bardzo duże doświadczenie w pracy z takimi pacjentami. Osobiście nie wierzę w to pozorną, w tą pozorną akceptację tej choroby. Natomiast, szanowni Państwo, musicie pamiętać, choroba otyłościowa to nie jest tylko kwestia wyglądu, bo oczywiście to jest ważny aspekt, ale my mówimy o afektach zdrowotnych.
Oczywiście.
I powtórzę to, pacjenci z otyłością w przyszłości będą mieli cukrzycę, będą brali na nią leki, będą mieli zaburzenia lipidowe, a więc miażdżycę, będą brali leki, będą mieli nadciśnienie, będą brali leki. W końcu pamiętajcie Państwo, że udawanie, że nie choruje na chorobę otyłościową, powoduje zniszczenie stawów kolanowych, biodrowych, które noszą tą nieprawidłową masę ciała dwadzieścia cztery godziny na dobę. I w końcu, proszę Państwa, to co naprawdę chyba jest najważniejsze. Choroba otyłościowa zwiększa ryzyko nowotworów. I na przykład pacjenci z otyłością mają siedmiokrotnie większe ryzyko raka przełyku, czy pięciokrotnie większe raka macicy. A więc myśląc o swoim przyszłym, długim e, i przyjemnym życiu, ja absolutnie nie zgadzam się na akceptowanie życia z otyłością, tym bardziej, że naprawdę w obecnych czasach mamy bardzo dobre i skuteczne leki. Jestem przeciwnikiem, ja osobiście, wszelkiego rodzaju diet, które są krótkoterminowym, nieskutecznym działaniem nastawionym na szybką, krótkotrwałą redukcję masy ciała. Ja uważam, że bardzo ważne jest, żeby pamiętać, iż mamy w organizmie niesamowicie rozbudowany system autoregulacji poboru pokarmu. I to, co staramy się uczyć pacjentów, to jest takie częste zadawanie sobie pytania, czy jestem głodna? Jestem, to proszę jeść. Ale nie dajcie sobie Państwo wmówić, że musicie jeść co dwie godziny, co trzy godziny, pięć razy na dobę, sześć razy na dobę. To jest nieprawda. Po to mamy w podwzgórzu, czyli w naszym mózgu, różnego rodzaju ośrodki pragnienia, sytości, łaknienia, aby współpracować przy decyzjach o poborze pokarmu właśnie z naszym mózgiem.
No tak, otyłość to bardzo istotny temat, także warto poruszyć go z każdej strony.
E, I tak też się stało. Moim i Państwa gościem była dziś doktor habilitowana nauk medycznych profesor Anna Popławska-Kita, endokrynolog, diabetolog, specjalista chorób wewnętrznych i medycyny nuklearnej. Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie dziękuję.